Cześć! Dzisiaj chcę Was zarazić kolekcją o nazwie Biała Róża. I jak widzicie, są to nietuzinkowe zaproszenia z motywem kwiatowym. Połączenie bieli z nieco ciemniejszą butelkową zielenią sprawiają, że zaproszenia są delikatne, ale zarazem charakterne. Popatrzcie, jak zaproszenie wygląda w środku. Oczywiście motyw grafiki powtarza się też i w środku, czyli mamy te białe róże z przedniej strony i kolor butelkowej zieleni, który zajmuje nam całą przestrzeń zaproszenia. W środku standardowo wszystkie informacje dotyczące Waszego ślubu i wesela, a tył, zobaczcie, że jest jakby lustrzanym odbiciem przedniej strony. Pokażę Wam jeszcze raz, jak to wygląda. Myślę, że prezentuje się naprawdę elegancko i szykownie. A teraz zobaczmy na koperty. Mamy je w dwóch wersjach kolorystycznych. Pierwsza wersja kolorystyczna to kolor ecru, druga natomiast to kolor butelkowej zieleni. I zanim zacznę je Wam pokazywać, to chcę zaznaczyć, żebyście zwrócili uwagę na wkładki, które się znajdują w kopertach. Jest to oczywiście kontynuacja grafiki z przedniej strony zaproszenia. I zobaczcie jeszcze raz z bliska. Zaznaczę jeszcze raz, że to nie jest kolor biały, to jest kolor ecru. I zamykając kopertę, śmiało możecie przyklejać laki bezpośrednio na kopertę, oczywiście po wcześniejszym włożeniu zaproszenia, a laki przykleja się w ten sposób, że trzeba pociągnąć za ten języczek, który tutaj widzicie, oderwać białą część i przykleić bezpośrednio na kopertę. Zobaczcie też, jak wygląda tył koperty. Są tutaj wypisane imiona i nazwiska Waszych gości. Zielona koperta jest właściwie w ten sam sposób zaprojektowana, natomiast różni się kolorem. Myślę, że zaproszenia naprawdę są ekskluzywne i eleganckie. Na dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pa, pa!